Witam Cię na kanale Gotuj z Maszką. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zrobić kanapki na słodko z owocami. Zapraszam do oglądania. Na początek wlewamy do miski śmietankę trzydzieści sześć procent. Dokładniej ubijamy. Jak śmietanka już jest ubita, wyłączam mikser. Dodaję cukier puder. Dokładnie składniki będą opisane w opisie. I mascarpone. I nadal delikatnie będę mieszać. Krem do kanapek już jest gotowy. Odkładam na bok. Następnie biorę tostowy chleb i odkrajam boki. Ja przygotowałam osiem kromków chleba i z tego wyjdzie mi cztery kanapki. Następnie kroję owoce. Można kroić w sposób, jaki lubicie. Na początek kroję kiwi. Brzoskwini kupiłam właśnie puszkę. Są mięciutkie, delikatnie, także będą super się nadawać do tej kanapki. Ananas także kupiłam w puszce, ale można mieć i świeży. Do tych kanapek można używać różne owoce, jakie lubicie. Do moich kanapek jeszcze będzie dzisiaj banan. Owoce mam przygotowane. No i zaczniemy zaraz robić kanapki.
Na początek rozkładam folię spożywczą, tak żeby zawinąć kanapkę od razu. Następnie biorę dwie kromki chlebka tostowego i nakładam dużo kremu. A teraz jest najlepsza zabawa. Układam owoce tak, jak mi się podoba. Po prostu ich mieszam, żeby były później bardzo smaczne kanapki. Poukładałam owoce i następnie przykrywam drugą kromką chleba, przyciskając w taki sposób. Na koniec zawijam folią spożywczą i kanapka jest gotowa. W każdej kanapce inaczej układam owoce. Tak przygotowane kanapki wstawiam do lodówki na dwie godziny. Po dwóch godzinach wyjmuję kanapeczki z folii i przykrajam na pół. Ale owoce się prezentują w środku ślicznie. Zobaczę, jak smakuje, bo robiłam pierwszy raz. Ponoć u Japończyków te kanapeczki to robią wielki hit. Zobaczymy, co będzie w Polsce, czy będzie Wam smakować. No to spróbuję. Mmm, obłędnie pyszne te kanapki. Naprawdę polecam spróbować zrobić. Subskrybuj mój kanał, a dowiesz się dużo ciekawych przepisów. Dziękuję wszystkim za wsparcie mojego kanału.